Witam was w kolejnym odcinku z SimCity cztery, a na początku tego odcinka y, zajmę się troszkę rozbudowaniem może tego miasta fabrycznego, tego drugiego, nie, trzeciego miasta fabrycznego, to już trzecie <laughs> miasto fabryczne, y, ponieważ tamto miasto nasze mieszkalne potrzebuje troszkę tych fabryk, także niech oni się tutaj budują. Y, myślę, że tutaj jakąś dodatkową drogę przez środek mógłbym zrobić jeszcze, taką dwupasmówkę gdzieś. Gdzieś tutaj, no nie wiem, tutaj w sumie mamy to wysypisko, więc y, kawałek może jeszcze bym zrobił tutaj tych fabryk. Y, może jakoś tak, no nie wiem, żeby mi się to tutaj tak ładnie połączyło, tylko właśnie to, to wysypisko mi tu troszkę przeszkadza. Y, ale zaraz może to rozwiążemy, po prostu zrobię to tak i na ile oni tu się kratek tak domyślnie budują? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Także zrobię sobie tutaj sam taką drogę. I oni teraz powinni się tutaj jakoś już sami w to wpasować, zrobić tą drogę tak jak, tak jak trzeba. Tak, dobra. Także w ten sposób to jakoś zrobię. Niech te fabryki jeszcze tutaj dodatkowe będą. No i tutaj tak jak wcześniej to mieli, po prostu niech ta siatka idzie w ten sposób. Może jeszcze tutaj jedno takie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i droga. I to też tutaj sobie podłączę. Więc tak gdzieś może powiedzmy do tego miejsca to sobie tutaj wypełnię. Wypełnię sobie to tymi fabrykami wysokiego zagęszczenia. Tylko to jest już za duże. Okej, także dotąd i tutaj. I tutaj tak. Okej, więc teraz jeszcze... Aha, jeszcze tutaj. Tutaj, tutaj i tu tą drogę jeszcze dobuduję. Tu jeszcze sobie tą drogę dobuduję. Ok, więc mamy tutaj już taką wielką strefę fabryczną. Zobaczę w ogóle, czy tam jest woda, czy ja ją tutaj kładłem. Tak, kładłem tutaj wodę, więc tym y, nie powinno być problemu. I tutaj chciałbym jeszcze zrobić takie właśnie skrzyżowanie z tej drogi y, dwupasmowej, żeby tutaj był taki przejazd, żeby też tutaj mieli jak do niej dojechać, żeby nie musieli się pchać tymi wszystkimi tutaj y, osiedlowymi, fabrycznymi dróżkami. Więc y, w tej odległości tradycyjnej takiej taka dwupasmówka. Niech ona sobie tu idzie i teraz jakąś tutaj właśnie taką większą drogą, powiedzmy, że no, że tutaj gdzieś w tych okolicach, tutaj i może tutaj. I te drogi, aha, tutaj chyba, o, właśnie tak. I te drogi mogę też tutaj przedłużyć, żeby one całe były tymi większymi drogami, że jak tutaj się będą zjeżdżać, to zawsze to jakieś mniejsze korki może się na niej będą robić. Okej. Tutaj też w sumie można by zamknąć to od tej strony i dalej tam jakaś kolejna strefa w przyszłości wtedy. Także wezmę może sobie tą drogę tutaj dwupasmową. Może najpierw, nie, może najpierw zamknę to po prostu w ten sposób.
Okej, czyli to tak, tutaj mogą być już przy tej drodze jakieś takie y, większe troszkę. No, powiedzmy. Mogę już te też y, ulepszyć, jak już tu jestem. Y, I teraz y, dwupasmówka. Dwupasmówka tutaj. Chociaż i tak w tym mieście nie ma korków, a ja tutaj robię to. Ciekawe, czy jakbym zbudował te, w tym stylu miasto, czyli taka idealna siatka, tylko dla mieszkańców, yy, czy też nie byłoby korków? Bo w tych miastach fabrycznych, czy to w tym, czy w tamtym, no właśnie, mam to całe na zielono. No ciekawe, <laughs> można by zrobić kiedyś jakiś taki eksperyment, zbudować miasto mieszkalne na takiej idealnej siatce i zobaczyć, czy, czy tak będą wyglądać drogi. Coś mi się nie wydaje, jednak tutaj chyba mniej tych pojazdów jeździ, chociaż powinno ich jeździć dużo. Yy, coś tu z prądem widzę, że krzyczał. No, jesteśmy już na granicy, także dostawię może kolejną elektrownię. Yy, tu gdzieś miałem takie miejsce, tak, tutaj mam takie miejsce na elektrownię, także tutaj sobie postawię może kolejną. Więc y, powinniśmy mieć więcej prądu. Y, jeszcze sobie może te dwie strefy wypełnię i zobaczę, jak tam ze strażą pożarną, bo jednak tutaj straż pożarna to jest dosyć ważna rzecz. Y, czy ona ma zasięg? Tak, ma zasięg. Może tutaj nie ma troszkę zasięgu. Więc tu gdzieś w przyszłości by trzeba może postawić jakąś kolejną, ale w sumie nawet jakbym ją tu postawił, to ci tu na dole nie będą mieli dalej tej ochrony, więc nie wiem, czy tutaj im nie postawić jakiejś takiej yy, straży pożarnej, na przykład w tym miejscu, żeby ochronić troszkę te fabryki, które tutaj są. No zobaczymy, czy to pomoże. Yy, tak w ogóle tą autostradę też mógłbym tutaj podłączyć yy, do tej dwupasmówki. Yy, jak tutaj by sobie jechali, żeby też właśnie, żeby nie musieli wjeżdżać na tą dwupasmówkę, tylko jak ktoś już jedzie z tamtego miasta, to niech on sobie yy, wjedzie tutaj. Także chwila, tylko ta autostrada idzie na ziemi, tak? Także sobie ją tu przedłużę, mogę ją już nawet połączyć do sąsiedniego miasta, jak jakieś kiedyś tam czwarte miasto fabryczne, czy co to będzie, to wtedy sobie to na pewno wykorzystam. A teraz, teraz jeszcze taki tutaj zjazd i z tego zjazdu yy, dwupasmówką, od razu dwupasmówką? Tak, może być od razu dwupasmówką podłączenie do tego miejsca, także korków tu nie powinno być, jeszcze tutaj by się przydały jakieś wjazdy na tą drogę może. Powiedzmy, że takie tutaj dwa. No, także walczę tak naprawdę z korkami, których nie ma, ale, ale zawsze to na przyszłość tutaj lepiej będzie. Może też dlatego nie ma korków, że walczę z nimi zanim powstaną, więc, więc może, może, może tak po prostu trzeba też robić w innych miastach. Tu mogę dołożyć jeszcze tej strefy, no strefy, wysypiska. Strefa wysypiska. Także niech oni sobie tu, niech oni sobie tutaj wypełniają, a w przyszłości pewnie postawię jakąś spalarnię.
Yy, I wtedy, wtedy, wtedy już zmniejszy się na pewno zapotrzebowanie na to. W ogóle widzę, że, że jesteśmy na minusie, troszkę na-, nastawiałem tych rzeczy, więc mogę zwiększyć te podatki na przykład na dziewięć i pół procent. Okej. I no lekko to poprawiło sytuację, może nie jakoś bardzo, ale jak się wybudują jakieś dodatkowe fabryki, to wtedy one powinny tutaj wyrównać to mniej więcej na zero. Także przechodzimy sobie do miasta mieszkalnego. I w tym mieście mieszkalnym ostatnio przerwałem tutaj budowę, budowę tej strefy mieszkalnej, handlowej, w ogóle coś z prądem jest, tak? Pokażcie mi, o co tutaj chodzi. Tylko, o właśnie, bo oni tutaj wszyscy teraz krzyczą o coś. Z prądem no nie jest za dobrze, także postawiłbym sobie... Tak, mogę już postawić tą elektrownię słoneczną, więc elektrownię słoneczną postawiłbym w sumie tu gdzieś przy lotnisku. Chociaż teoretycznie ona mi tu pilotów będzie oślepiać tymi lustrami, tak? No dobra, ale chyba się nie będziemy jakoś tym bardzo przejmować. Niech ona sobie tu stoi. W sumie ona i tak skupia to światło tu w tym miejscu, więc może tym pilotom nie będzie przeszkadzać. <laughs> Może nie. Wiadomo, no w grze nie będzie. Naprawdę nie wiem, czy coś takiego by stawiali przy lotnisku. Nie wiem, czy w ogóle czy się nie, nie pozbędziemy kiedyś tego lotniska, skoro tutaj jest takie lotnisko wielkie. No ale mogą być dwa lotniska w mieście jak na razie. Na razie to chyba nie będzie mi przeszkadzać. Dobra, tutaj w tym miejscu chciałem posadzić jakieś drzewa, więc niech to sobie takie palmy będą. Będzie to tutaj ładnie wyglądać, takie wieżowce, a w środku jakiś taki placyk z drzewami. I dostawiłbym właśnie jeszcze kolejnych sklepów, kolejnych mieszkań, ponieważ zapotrzebowanie na to jest. Więc skoro jest zapotrzebowanie, to dajmy im to, czego chcą. Tutaj bym zrobił tylko jeszcze taką drogę w tym miejscu. Tak, tutaj mamy idealnie na trzy akurat. Więc tutaj pięknie się zmieszczą te wieżowce. No i tutaj mógłbym dalej to budować, tylko na razie i tak, no właśnie, jest zapotrzebowanie, ale oni tutaj się nie budują. Więc nie wiem, czy jakiś park potrzebują dla zachęty. Czy tu się coś nie dzieje w tym mieście? Bo tak w ogóle jakie tutaj teraz wielkie te samoloty latają. Wcześniej chyba takie nie latały, no bo to jednak z małego lotniska to by się tak nie zmieściły. Dobra, przyspieszam to i niech oni mi się tu wprowadzają. Jeszcze jakiś może park na zachętę, chociaż i tak chyba już nie potrzebują tej zachęty. Może jeszcze coś w tamtych yy, okolicach. Ale się szybko budują, dobra. Yy, więc postawię może jeszcze tutaj coś, tylko te strefy muszę w takim razie odwrócić. Yy, Okej, widzę, że tutaj Jest problem z tą wodą. Zaraz naprawimy wodę, tylko zobaczę sobie... W sensie nie zobaczę, tylko jeszcze to odwrócę. I co tutaj macie z tą wodą? Pewnie się skończyła, tak? Wody jest za mało. Także wodę sobie kupimy od sąsiadów, jeśli jeszcze się da. To jest tutaj woda. No niestety nie da się już więcej wody od nich kupić. Także przyszedł czas na kolejną tutaj taką pompę wody. No i tutaj gdzieś na tej rurze. Także powinno być już dobrze. Zobaczmy sobie na wykresy. No jest dobrze. Z prądem, z prądem też mamy mnóstwo prądu, także można by nawet... Yy, mógłbym po prostu zmniejszyć ilość tego prądu, które kupuję od sąsiedniego miasta. Możliwe, że całkowicie mogę go anulować. Anulować to kupowanie prądu? Tak. Myślę, że to wystarczy, a w przyszłości jak nam zabraknie prądu, to wtedy możemy sobie znowu od nich kupić. Także okej, więc troszkę sobie na tym oszczędzimy. No, zarobki jakieś tam są. Yy, korki też jakieś widzę, że są. Ta znowu narzeka na te szkoły i tak dalej. Yy, dobra, chcę wyjść z tego, chcę wyjść z tego widoku i zbudowałbym właśnie więcej tych sklepów, bo skoro jest zapotrzebowanie, a te strefy już zabudowali, więc do tego miejsca, do tego miejsca będą sklepy, tylko znowu mi się to nie chce tutaj połączyć, także połączę to w tym miejscu, no trudno. Yy, I tutaj duża, duża strefa sklepów przy tym lotnisku. Tutaj wielki handel taki będzie. Niech ci turyści tutaj nam płacą. Jeśli jacyś tu w ogóle przyjeżdżają. Ciekawe. Czy, czy ktoś tutaj chce w ogóle do, do naszego miasta przylatywać? Jakieś informacje tu o tym lotnisku znajdziemy? Yy, ile my mamy? Tyle używane. No nie wiem, czy to tyle ludzi tutaj przylatuje. No dobra, nieważne. Niech oni sobie tu przylatują. Zapotrzebowanie na mieszkania wzrosło, więc możliwe, że to oni chcą tutaj po prostu się wprowadzać też, więc myślę, że tutaj w okolicy tego lotniska też tak samo jak tutaj przedłużę sobie... No co jest? Czy to musi być w takiej odległości? Tutaj takie puste będzie, no trudno. Najwyżej kiedyś jakoś się tym zajmę. A wy teraz chcecie mieć tutaj jeszcze więcej tych mieszkań, tak? No to tutaj idealnie widzę, że chyba po te sześć kratek jest. Tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Yy, no to zrobimy tu może jakoś... Chyba tak, dwa razy, dwa razy po cztery. I wtedy takie troszkę mniejsze tutaj strefy będą. Mogą być nawet z takimi drogami w środku, jeśli bardzo ich chcecie. Yy, tutaj po trzy, tak? Yy, tutaj one się zmieszczą. W tą i w tą stronę, tylko bez tej drogi.
Yy, I jakoś odtąd, tylko bez drogi. I dotąd. Okej, tak. I tak. Dobra, także ta strefa jest już tutaj zabudowana. Tylko oczywiście jeszcze jakiś park. Yy, coś większego, taki duży park może nawet. Niech on sobie tutaj będzie. Zawsze to ładniej tutaj będzie wyglądać, jak tutaj ci turyści przyjeżdżają, nie wiem, do sklepów, potem tu może sobie jakieś mieszkania kupią, czy nie wiem, czy tu hotele, nie no, hotele to raczej w takiej strefie tej niebieskiej będą. No ale tutaj nie, niech, niech widzą, że to miasto jest ładne, tak? Więc jakiś park może tutaj taki większy troszkę być. Stadion. <laughs> W sumie stadion. A, bo skąd ja go wziąłem? Z parków? On kosztuje tylko sto dwadzieścia miesięcznie, więc w sumie stadion. Stadion w tym mieście. Może gdzieś przy tym na przykład lotnisku. No nie wiem, tutaj albo tutaj. No chyba w tym miejscu postawiłbym taki stadion. Okej, niech on tu sobie będzie przy tej dużej drodze. Zobaczymy, jak tutaj w ogóle z tą naszą wartością gruntu. No jest ładnie, jest ładnie. Tu wszędzie jest y, mocno zielono. Y, tutaj widzę, że jakoś tak bardziej na czerwono jest, ale co jest tego przyczyną? Czy to strefy handlowe tak, y, tak y, psują to wszystko? No to jest strefa handlowa chyba. Czy, czy ja to tutaj zobaczę teraz? No za bardzo nie widać, bo te budynki stoją. No ale tutaj one zmniejszają troszkę wartość tego gruntu. Mm, więc nie wiem, czy tutaj jeszcze mógłbym coś zrobić? No teoretycznie mógłbym tu jeszcze troszkę drzew dosadzić. Nie wiem, czy one jakoś tutaj bardzo nam z tym pomogą. No, mo- może trochę <laughs> dadzą rady. Także tutaj mogę jeszcze w tym pasku dosadzić troszkę tych drzew. Okej. Także tutaj, tutaj widzę, że już ostatnio, w ostatnich odcinkach to sadziłem. Tutaj raczej się nic nie zmieści. Tutaj jakaś taka dziura jest. To całe, ten fragmencik można zasadzić. Tu są chyba małe drzewka, tak. Tutaj już ostatnio w takim razie sadziłem, one jeszcze nie wyrosły. Więc może nie będę już to drugi raz sadził. Tu widzę, że jakieś są, ale na tej stronie ich nie ma. Także tutaj ich jeszcze troszeczkę dosadzę. No i niedługo już chyba będę mieć wypełnione wszystkie te przestrzenie między drogami, tymi drzewami. Więc jak one wszystkie wyrosną, to to naprawdę ładnie będzie wyglądać. Możecie pisać w komentarzach, jak wam się podoba, jak wam się to miasto ogólnie podoba, te, nie wiem, drzewa między drogami i tak dalej. No bo to miasto już nawet dosyć ładne jest, tak? Nie ma jakiejś takiej super regularnej siatki może, może oprócz tego fragmentu, no, no nie wiem, troszkę tych krzywych rzeczy jest. No sami ocencie, tak? Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba, czy w ogóle w tym stylu chcecie, żebym miasta budował, czy może w jakimś innym. Także jestem tutaj ciekawy też waszych opinii.
Możecie napisać. Okej, więc wszystkie tutaj drzewa chyba już są tak. Po tej stronie już tego mnóstwo jest. Tu mogę w sumie przy tym lotnisku troszkę tego zasadzić. Niech ta pusta przestrzeń się tu wypełni. Nie wiem, czy tu będę coś budować jeszcze. Tu też widzę, że można to zapchać tymi drzewami i tutaj. Okej. W ogóle czemu to nie jest do tej drogi podłączone, tylko jakoś tak osobno? No nie wiem. Jakoś tak to zrobiłem. Najwyżej kiedyś to się przebuduje, a jak nie, no to niech ta droga sobie tutaj będzie tak bardziej <laughs> od, oddzielająca, mimo że ona jest taka jak ta, a nie, te dwupas-, a nie taka dwupasmówka. Dobra, wy-, wystarczy na razie tych drzew, tak? W ogóle czemu jestem na najmniejszej prędkości? Niech te budynki mi się tutaj ładnie zbudują. Dobra, widzę, że rosną. Więc, więc jest dobrze, tak? I teraz myślę, że mógłbym jeszcze dobudować jakąś strefę, no właśnie, strefę handlową obok stadionu. Skoro tutaj będą jacyś turyści, kibice i tak dalej, to niech oni tutaj jeszcze sobie ze sklepów skorzystają przy okazji. Także tutaj jakieś te y, większe strefy handlowe się przydadzą. Y, w tym miejscu też, dobra, tą drogę sobie tutaj w środku wyburzę. Y, I dobuduję tutaj taką strefę jeszcze. Y, I nie wiem, czy jeszcze gdzieś tutaj... Tu w sumie przy tej głównej drodze też jakieś sklepy by mogły być. Tylko właśnie nie wiem, czy robić teraz to takie, czy oddzielić to. Dobra, na razie może po prostu zrobię to do tej drogi. Czy dałoby się to na cztery zrobić, czy nie? Tutaj chcecie tylko na trzy. Więc przy tej drodze jeszcze mogą być te sklepy. Okej, dobra, niech one tylko dotąd będą. A w środku, no w środku zobaczymy, co jeszcze zbudo- co jeszcze zbudujemy. W ogóle widzę, że na wszystko jest zapotrzebowanie. Na mieszkania, na sklepy, na przemysł, ale myślę, że to jest po prostu wina tego, że to miasto jest takie fajne, tak? Po prostu mają w nim wszystko, więc po prostu chcą się nowi wprowadzać, chcą mieć więcej sklepów, no bo dużo jest turystów z tego lotniska, no ci mieszkańcy też gdzieś muszą pracować, także zapotrzebowania są olbrzymie. No i w następnych odcinkach będziemy próbować je rozwiązać, także teraz się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć.